Wielkanocne ozdoby, pachnące wypieki i wędliny. To tylko część produktów, które czekały na odwiedzających targowisko miejskie podczas olsztyneckiego jarmarku wielkanocnego.
Pomysł wypadł z potrzeby serca mieszkańców tutaj naszego środowiska. Od kilku lat już organizujemy jarmarki i wigilijny, i wielkanocny. Widzę, że on bardzo cieszy się dużym zainteresowaniem i to nas cieszy, że skupia tutaj naszych lokalnych, ale i przyjezdnych wystawców.
Swoje wyroby na jarmarku prezentowały między innymi koła gospodyń wiejskich. To działające w Kurkach na wydarzeniu prezentowało ozdoby, które wcześniej w ośrodku charytatywnym Caritas w Rybakach tworzyli uchodźcy z Ukrainy.
Wspólnie z dzieciakami, z rodzinami przeprowadziliśmy warsztaty i no tutaj mamy właśnie piękne, okazałe dzieło tych warsztatów.
Miałyśmy pierogi, już poszły dawno. Miałyśmy paszteciki, poszły. Mamy swojski chleb, mamy swoje ciasta, serniki, jabłeczniki, bułeczki nadziewane.
Wydarzenie było również okazją do prezentowania produktów lokalnych wytwórców.
Miody, wszystkie produkty takie pszczele, baranki, świeczki z wosku pszczelego, no i ogólnie wszystko z naszego gospodarstwa.
Częścią olsztyneckiego jarmarku wielkanocnego były również prezentacje artystyczne na scenie. Oglądać można było między innymi występy dzieci z przedszkola miejskiego w Olsztynku i olsztyneckich szkół. Na odwiedzających jarmark czekał także burmistrzowski żurek przygotowany przez OSP Olsztynek oraz warsztaty między innymi zrobienia wielkanocnych palemek. Olsztynecki Jarmark Wielkanocny odbył się po dwuletniej przerwie wywołanej pandemią koronawirusa.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.